Hejka, kochani. Ponieważ nie wiem, czy już mówiłam na ten temat, więc krótko, bo krótko, ale odpowiem na pytanie. Czy według mnie Przemysław Gintrowski był przystojny? Hmm, otóż krótko, tak. Według mnie był przystojny. Może nie miał takiej typowej urody, jak ci wszyscy filmowi amanci, ale tak, według mnie Przemysław Gintrowski był przystojny. No, tak. No. To tyle. No. Subskrybujcie, lajkujcie. Kocham was. Pa!